Witam, witam panią Ewę, protokolantkę dzisiejszych obrad. Witam sołtysów, pana sołtysa z Niewolna, pana sołtysa widziałem z Gołąbek, tutaj pana z Wydartowa, przepraszam, tak, również z Zielenia. No tak, to już radnego i, i sołtysa, muszę o tym pamiętać, bo podwójna, podwójna, podwójna i oczywiście przewodniczącego Rady Osiedla. A gdzie jest drugi?
I Daniel jeszcze. Daniel.
A Daniel. No to jest właśnie to, że te podwójne funkcje nieraz przewodniczącego mylą. Ale y, witam wszystkich przede wszystkim, którzy przybyli na dzisiejsze spotkanie. Witam również panią y, mecenas, panią Gałęską, która na chwilę wyszła, ale jest obecna i była obecna podczas y, naszej, naszej komisji. Proszę Państwa, w związku z tym, że wszystka, cała transmisja jest przekazywana przez internet, muszę powiadomić, że obrady są transmitowane i utrwalane za pomocą urządzeń rejestrujących dźwięk i obraz. Nagrania obrad są udostępnione w Biuletynie Informacji Publicznej i na stronie internetowej gminy oraz w sposób zwyczajowo przyjęty. Proszę Państwa radnych na salę!
Pan burmistrz. Pan burmistrz najgłośniejszy tam jest.
Proszę Państwa, w celu stwierdzenia kworum proszę o naciśnięcie przycisku. Można sprawdzić, kto nie nacisnął?
No, no nie wiem dlaczego. Dobrze, okej. Ja może usiądę, będzie mi lepiej. Podczas dzisiejszych obrad obecnych jest jedenastu radnych, czterech jest nieobecnych, usprawiedliwionych, ponieważ te osoby wcześniej powiadomiły mnie, że nie będą obecni dzisiaj na posiedzeniu sesji. Zatem Rada jest władna do podejmowania prawomocnych uchwał i wniosków. Lista obecności stanowi załącznik numer jeden do protokołu dzisiejszej sesji. Na sekretarza dzisiejszych obrad proszę pana radnego Biśkiewicza Daniela. Czy pan przyjmuje?
Tak, wyrażam zgodę.
Dziękuję. Zatem proszę szanowną Radę o przegłosowanie tej kandydatury. Kto jest za przyjęciem tej kandydatury, aby dzisiaj był sekretarzem obrad? Proszę naciśnięcie przycisku. Kto jest za? Kto się wstrzymał? Kto jest sprzeciw? Głosowało jedenastu radnych. Wszyscy wyrazili wolę, aby pan radny Daniel Biśkiewicz dzisiaj pełnił funkcję sekretarza obrad. Przechodząc do porządku obrad, chciałbym zaznaczyć, że Państwo otrzymaliście porządek obrad w swoich materiałach i jeżeli są jakieś uwagi, to proszę o y, zabranie głosu, abyśmy mogli uzupełnić, ewentualnie przyjąć ten porządek jako, y, jako ten, który będzie dzisiaj, dzisiaj, obradow- dzisiaj sesja będzie obradować. Proszę bardzo. Pani radna.
Dziękuję Panie Przewodniczący. Szanowni Państwo, chciałabym tutaj złożyć wniosek o włączenie do porządku obrad czternastej na dwa tysiące dziewiętnasty rok sesji Rady Miejskiej Trzemeszna w dniu dwunastego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku apelu numer jeden łamany na dwa tysiące dziewiętnaście Rady Miejskiej Trzemeszna z dnia dwunastego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku do Wojewódzkiego Inspektoratu Ochrony Środowiska w sprawie przeprowadzenia doraźnej kontroli działań rekultywacyjnych na terenie wysypiska odpadów komunalnych we wsi Święte. Dziękuję.
Dziękuję pani radnej. Proszę Państwa, słyszeliście apel, który staje się w tym momencie również yy, uchwałą, tak?
Tak jest, w sprawie uchwały.
A pani chyba tak.
Pani mecenas, proszę bardzo, proszę o...
To nie jest uchwała, przyjmujemy to w takiej formie proceduralnej jak uchwałę, ale to nie jest uchwała, lecz apel.
Czyli w takim momencie wprowadzam do porządku obrad jako apel.
Tak i głosujemy.
Dobrze, dziękuję bardzo. W takim razie najpierw przegłosujemy, czy ten apel wprowadzamy do porządku obrad. Proszę. Jako punkt siódmy, tak? Ósmy punkt będzie wolne głosy i wnioski, dziewiąty będzie zamknięcie. Także proszę bardzo. Kto jest za przyjęciem do porządku obrad apelu numer jeden przez dwa tysiące dziewiętnaście Rady Miejskiej Trzemeszna? Proszę o podniesienie ręki do góry i naciśnięcie przycisku. przycisku. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Głosowało jedenastu radnych, zatem apel numer jeden przez dwa tysiące dziewiętnasty został przyjęty do porządku obrad. Wobec powyższego przeczytam cały porządek obrad, abyśmy mogli go tutaj przyjąć za moment. A więc tak, otwarcie obrad czternastej na dwa tysiące dziewiętnaście sesji Rady Miejskiej odbyło się przed chwilą. Stwierdzenie kworum również. Powołanie sekretarza odbyło się. A więc przyjęcie porządku obrad. Piąty punkt. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały numer siedem łamane przez trzydzieści osiem łamane przez dwa tysiące dziewiętnaście Rady Miejskiej Trzemeszna z dnia dwudziestego piątego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej gminy Trzemeszno. I tu będzie opinia Komisji Finansowej, Rozwoju Gospodarczego i Obszarów Wiejskich Rady Miejskiej oraz opinia Komisji Społecznej Rady Miejskiej. Następnie będzie dyskusja oraz podjęcie uchwały. W punkcie szóstym podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały numer siedem łamane przez trzydzieści dziewięć łamane przez dwa tysiące dziewiętnaście z dnia dwudziestego piątego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku w sprawie uchwały budżetowej na dwa tysiące dziewiętnasty rok. I również opinia Komisji Finansowej, Rozwoju Gospodarczego i Obszarów Wiejskich Rady Miejskiej, opinia Komisji Społecznej Rady Miejskiej, dyskusja, podjęcie uchwały. W punkcie siódmym będzie przyjęcie apelu numer jeden przez dwa tysiące dziewiętnaście Rady Miejskiej Trzemeszna. I tutaj również mm, opinia była wcześniej podejmowana przez, yy, znaczy zgoda na, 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 na umieszczenie apelu w porządku. Yy, jest to bez, bez opinii, wymaga, nie, tak, nie, nie wymaga opinii, jedynie yy, przyjęcie tego apelu na zasadach odczytania i głosowania. W punkcie ósmym wolne głosy i wnioski, w punkcie dziewiątym zamknięcie obrad czternastej na dwa tysiące dziewiętnaście sesji Rady Miejskiej Trzemeszna. Zatem przechodzimy do głosowania. Kto jest za przyjęciem przeczytanego przeze mnie porządku obrad? Proszę o podniesienie ręki do góry i za naciśnięcie przycisku. Kto jest za?
Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Głosowało jedenastu radnych. Wszyscy wyrazili wolę przyjęcia porządku obrad. Zatem porządek obrad został podjęty. Przechodzimy do punktu piątego. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały numer pięć przez numer siedem przez trzydzieści osiem przez dwa tysiące dziewiętnaście Rady Miejskiej Trzemeszna z dnia dwudziestego piątego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej gminy Trzemeszno. Proszę o opinię Komisję Finansową i Komisję Społeczną.
Komisja Finansowa wydała opinię pozytywną.
Proszę bardzo.
Komisja Społeczna wydała opinię pozytywną. Dziękuję.
Otwieram w tej sprawie dyskusję. Nie widzę. Zatem przechodzimy do podjęcia uchwały, czy do głosowania. Kto jest za przyjęciem przedstawionej przeze mnie uchwały? Proszę o podniesienie ręki do góry i za, na, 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 na wciśnięcie przycisku. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Głosowało jedenastu radnych. Wszyscy wyrazili wolę przyjęcia tej uchwały. Zatem projekt uchwały został podjęty. W punkcie szóstym przechodzimy do punktu szóstego, mianowicie podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały numer siedem łamane przez trzydzieści dziewięć przez dwa tysiące dziewiętnaście z dnia dwudziestego piątego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku w sprawie uchwały budżetowej na dwa tysiące dziewiętnasty rok. Proszę o opinię Komisji Finansową i Komisji Społecznej.
Komisja Finansowa wydała opinię pozytywną.
Proszę bardzo.
Komisja Społeczna wydała opinię pozytywną.
Zatem otwieram dyskusję. Nie widzę. Zatem przechodzimy do głosowania. Kto jest za przyjęciem przeze mnie przedstawionej uchwały? Proszę o podniesienie ręki do góry i naciśnięcie przycisku. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Nie widzę. Zatem głosowało jedenastu radnych. Zatem yy, projekt uchwały został podjęty. Zatem uchwała została również podjęta. Yy, Przechodzimy do punktu siódmego. Apel numer jeden łamany przez dwa tysiące dziewiętnaście Rady Miejskiej Trzemeszna z dnia dwunastego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku do Wojewódzkiego Inspektora Ochrony Środowiska w sprawie przeprowadzenia doraźnej kontroli działań rekultywacyjnych na terenie wysypiska odpadów komunalnych we wsi Święty. Na podstawie artykułu trzydziestego ustęp drugi punkt czwarty w związku z paragrafem sześćdziesiątym ustęp pierwszy uchwały Rady Miejskiej Trzemeszna z dnia numer sześćdziesiąt pięć łamane przez sześćset trzydzieści cztery łamane przez dwa tysiące osiemnaście z dnia dwudziestego pierwszego stycznia dwa tysiące osiemnastego, sierpnia dwa tysiące osiemnastego roku w sprawie statutu gminy Trzemeszno, Dziennik Urzędowy Województwa Wielkopolskiego dwa tysiące osiemnasty rok, pozycja sześćdziesiąt pięć sześćdziesiąt, Rada Miejska Trzemeszna podejmuje apel o następującej treści.
Rada Miejska Trzemeszna zwraca się z apelem o przeprowadzenie doraźnej kontroli w trybie pilnym co do czynności prowadzonych w ramach działań rekultywacyjnych wysypiska odpadów komunalnych we wsi Święte, gmina Trzemeszno, powiat gnieźnieński, województwo wielkopolskie. Sposób przebiegu procesu rekultywacji obiektu budzi wiele kontrowersji oraz zaniepokojenie społeczeństwa naszego miasta i gminy, szczególnie co do pochodzenia oraz rodzaju zwożonych odpadów stanowiących materiał rekultywacyjny. Szczególny niepokój sprawia wzmożony ruch ciężarówek zwożących masę odpadową z różnych części kraju, często w godzinach wieczornych i nocnych. Podkreślić tu należy, iż otrzymaliśmy informację od prezesa Remondis Aqua Trzemeszno, spółki koordynującej proces rekultywacyjny, odnośnie zgodności działań z decyzją marszałka województwa wielkopolskiego oraz konieczności nawiezienia dwudziestu siedmiu tysięcy ton odpadów o ściśle określonej kategorii. Jednak informacje te nie stanowią rozwiązania co do obaw mieszkańców wobec faktycznych działań. Tak brzmi apel. Zatem proszę radnych o przegłosowanie. Czy Państwo ten apel przyjmujecie do realizacji? Proszę o podniesienie ręki do góry i naciśnięcie przycisku. Kto jest za? Aha, nie jestem wprowadzony. Może za wcześnie.
Nie wysłałam.
Wysłał.
Przewodniczący się.
Bo za, za wcześnie to zrobiłem. Yy, nie, ja już nacisnąłem. Już nie.
Jest okej.
Proszę Państwa, jedenaście osób głosowało, jedenaście głosów jest za przyjęciem tego apelu. Zatem apel został podjęty i do realizacji. Dziękuję. Przechodzimy do punktu ósmego. Wolne głosy i wnioski. Jestem bardzo szybki, więc może za szybko naciskam. <laughs> Wolne głosy i wnioski. Proszę Państwa, proszę bardzo, zwracam się do radnych. Czy ktoś z Państwa ma... Wiele rzeczy zostało omówionych podczas komisji, więc tutaj nie będziemy tego powtarzać. Zwracam się do sołtysów, do przewodniczących rad sołeckich. Czy ktoś ma jakieś uwagi lub chciałby zabrać głos? Panowie, panowie sołtysi, panowie przewodniczący rad, panowie nie ma.
No a to może chciałabym się upewnić a, pro, a propos tego masztu, mogę jeszcze raz, czy nie bardzo?
Yy, To znaczy, bez, tak, ja uważam, że na, na komisji został odczytany ten apel rodziców odnośnie masztu.
Nie, bez sensu, tak? Komisja.
Myślę, że nie będziemy go już powtarzać, bo i tak radni tutaj yy, wyrazili swoją, swoje obawy, tak? Czy mam przechodzić do punktu dziewiątego? Zatem przechodzę do punktu dziewiątego. Zamknięcie obrad czternastej na dwa tysiące dziewiętnasty sesji Rady Miejskiej Trzemeszna. Dziękuję za przybycie, za udział w dyskusji. Dziękuję bardzo.